It's time to stop! It's time to stop, okay?
Pompki. Od małego mówiono nam, że są kluczem do zbudowania dobrej sylwetki i siły. Wydawało się, że to uniwersalne ćwiczenie dla każdego i że jego robienie ma same pozytywy i jest ono tak proste, że nie da się go zepsuć. No, Czy aby na pewno? Jednak nie do końca. W dawnych czasach robienie pompek nie było aż tak rozpowszechnione. Kiedy spojrzeć na sylwetki greckich bogów albo dawnych kulturystów, to nie mają oni wcale takiej wielkiej klatki, ale mają za to bardzo rozbudowane plecy. No właśnie. I tutaj przechodzimy do punktu pierwszego, jakim są dysproporcje. Pompki ćwiczą głównie mięśnie piersiowe i tricepsy, czyli ruch, który odpowiada za pchanie w przód ciała. Oczywiście każdy ćwiczący wie, że żeby nie narobić sobie dysproporcji, trzeba ćwiczyć mięśnie antagonistyczne, czyli takie, które działają w odwrotnych płaszczyznach. Większość ludzi myśli, że podciąganie działa w ten sposób, jednakże podciąganie ćwiczy głównie mięśnie najszersze grzbietu, które odpowiadają za ciągnięcie w dół ciała. Podciąganie jest ruchem odwrotnym do wyciskania nad głowę, czy też pompek w staniu na rękach, czyli ruchu, który odpowiada za pchanie w górę ciała. A więc ruch odwrotny do pompek, czyli ciągnięcie w płaszczyźnie poziomej. No właśnie, tutaj przechodzimy do problemu. Nikt prawie go nie wykorzystuje. No i co z tego, że nikt go nie wykorzystuje? A to, że jeżeli twoim celem sylwetkowym jest wyglądać jak dzwonnik z Notre Dame, czy mieć taką sylwetkę jak pan na załączonym obrazku, albo też mieć cycki większe niż dziewczyny w twojej klasie, no to dobrze trafiłeś, ale myślę, że większość ludzi jednak nie trenuje po to. Sytuacji, gdzie mięśnie pchające w przód są za silne, a w tył za słabe, bynajmniej nie poprawia siedzenie w szkole, siedzenie w pracy, siedzenie w drodze i jedzenie podczas siedzenia. Może to potem prowadzić do wad postawy i problemów z kręgosłupem i w konsekwencji garbieniem się. Najprostszym ruchem odwrotnym do pompek są pompki australijskie, czyli to, co widzimy na obrazku. Można je robić wszędzie. Ja na przykład tutaj na filmie robię je pod stołem, nie trzeba żadnego sprzętu. Mogę też powiedzieć, że do czegoś takiego jest bardzo dobry trzepak, który jest na każdym osiedlu czy też podwórku. Numer 2. Robi się zbyt wiele pompek. Ile to się nie widziało filmików i artykułów o tym, że 100 pompek dziennie, niesamowite wyniki, zobacz jak każdy powinien to zrobić. No niezbyt. Myślę, że wytrzymałość nie jest głównym celem większości ludzi, a jest nim siła czy też wielkość. Powinni się więc oni trzymać mniejszego zakresu powtórzeń. A więc co robić, aby do takiego przejść?
Tutaj mam jedną prostą radę. Po prostu robić mniej powtórzeń, ale w cięższym wariancie ćwiczenia. Najprostszym sposobem na to jest ustawienie nóg na podwyższeniu. Nadgarstki. Zobacz, w jakim położeniu jest tutaj nadgarstek. Jest dość wykrzywiony i w dziwnej pozycji. Może to potem powodować problemy ze stawami, bóle nadgarstków i ogólnie problemy z więzadłami. A więc co robić, aby temu zapobiec? Są na rynku dostępne specjalne paraletki czy też stojaki do pompek. Można robić pompki na nich, albo wersja dla prawdziwych hardkorów robić pompki na pięściach. To, co lubi Paweł Taculin. A więc w tym filmie byłoby to na tyle. Myślę, że nauczyłeś się czegoś ciekawego, dowiedziałeś się jakiejś nowej rzeczy i wykorzystasz to w swoim życiu. Teraz robienie pompek nie będzie miało przed tobą żadnych tajemnic. Jeżeli ci się spodobało, możesz rozważyć zasubskrybowanie i zostawienie łapki w górę. A jeżeli ci się nie spodobało, to nie wiem, napisz w komentarzu, że jestem gruby i głupi. Dobra, to tyle. Miłego dzionka.